Chyba każdy z nas kojarzy grę Minecraft i Fortnite. A co gdyby je razem połączyć? Tak, jest to możliwe dzięki jednemu ze serwerów Minecrafta. Ale żeby nie było za nudno, to musimy zdobyć pięć killi. I P podam na końcu, a tymczasem widzimy się w lobby. A więc jesteśmy już w grze, jak widzicie, mamy tutaj takie coś, gdzie jesteśmy my tutaj, jesteśmy tutaj play, solo. Naprawdę nie wiem, jak oni to odwzorowali, ale po prostu zagrajmy sobie pierwszą gierkę, więc podchodzimy, klikamy i jak widzicie, mamy tutaj cancel. Możemy też wyjść, a na razie czy poczekajmy, aż załadujemy się. Dobra widzowie, a więc jesteśmy już w gierce, jak widzicie, wygląda to naprawdę ładnie. Mamy tutaj wszystko, Battle Bus Launching, czyli kiedy startuje nasz bus. Za pięć sekund widzę tutaj mam trzydzieści graczy, a naszym zadaniem, jak słyszeliście na początku filmu, jest zdobycie po prostu pięciu fragów, czyli killi. Więc lecimy. Bardzo ładnie odwzorowany bus i my skaczemy. Dobra, naszą taktyką jest wyskoczyć tak, żeby za kimś innym jakby. Więc lecimy za... za... Kurczę, nie mogę tutaj wyskoczyć. O, dobra, jesteśmy. Zajmijmy, zajmijmy lotnię. Więc lecimy. Polećmy może za tym tutaj Steve'em. Tutaj, więc lecimy za Steve'em. Tu są skrzynki. Piękne skrzynki. Jak oni to wszystko dobrze odwzorowali. I to tylko dzięki przy, przy pomocy jakichś pluginów. Więc mamy skrzynki tutaj. Lecimy szybko. O, mam, mam pompę. Mam, dobrze. Mamy pierwszego killa, widzowie. Udało nam się. Mamy pierwszego killa. Jak widzieliście, to był nasz pierwszy kill, co oznacza, że do ukończenia challenge'u zostało nam tylko cztery. Nie, to kucanie. Dobrze, widzowie, mamy. Otwieramy skrzyneczkę. Dobra, co tutaj mamy? Mamy tutaj taki pistolet. Mamy tutaj drewno. To. Zbieramy oczywiście wszystko i od razu idziemy. Co to jest? Just image, there's a battle bus here. Dobra. Idziemy poszukać jakiejś osoby. Szybko sobie tylko zmienimy coś w ekwipunku. O, pójdźmy szybko na tamten most może. Widzowie, mamy już drugiego. Jesteśmy na tym moście. Wiedziałem, że to będzie drugi. Mamy to. Loading. Ładowanie od nowa, ale mamy, możemy drugą dwójkę. Dobra, d- dostał. trzydzieści. Tutaj są straszne lagi. Ten typek w ogóle nie dostaje żadnego, o, żadnych obrażeń. Włóżmy szybko piątkę. Pięć. I gdzie on nam uciekł tylko teraz? Tu jest. Cyk. Cyk. Bum. Dwójeczka. Mamy dwójeczkę. Musimy szybko... Granaty, granaty rzućmy. O!
Dobrze, udało nam się zabić kolejną osobę. Ma- Widzowie, mamy już dwa fragi, naprawdę to nie jest takie łatwe. Bo jednak Minecraft to Minecraft i tutaj będzie bardziej lagowało. Ale udało nam się, to jest dobrze. No, mamy tutaj takie coś z amunicją. Sneak, to to. Dobra, mamy, zbierzmy to szybko. Nie mamy za bardzo amunicji, więc musimy sobie tym, tym bardziej zebrać. Zmieńmy sobie tu tylko po- pozycję. Zmienię sobie na tego tutaj pompę. Cyk. Podtrzymamy, tak? Tu jest typek. Dwa, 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 dwa. I cyk. Cyk, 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 cyk. Dobrze, mamy kolejnego k- fraga, widzowie. Mamy już trzy fragi. Naprawdę to nie wiedziałem, że aż tak łatwo, mi, tak dobrze mi pójdzie. Mamy pod mostem, szukamy, szukamy kolejnych osób. Może będzie więcej nawet niż pięć, co wątpię, szczerze mówiąc. Otwieranie skrzyneczki i szukamy. Tylko nie wiem, gdzie mogą teraz być te osoby. To jest najgorsze. Mamy mapę. Myślę, że nie wiem, gdzie ja jestem, bo mojego tutaj nie pokazuję. A nie jestem przy moście. To teraz muszę iść wprost, żeby dojść na tiltedy, czyli musimy iść w tą stronę. Więc widzimy się na tiltedach, widzowie. Dobra, widzowie, jesteśmy już na tiltedach. I jesteśmy na tiltedach i mamy pierwszego tego. Mamy kier- pierwszego naszego tego delikwenta, więc idziemy za, od razu za nim. Cyk. Cyk. Dostał H P, dwadzieścia. Dostaję od tyłu. Trzeba szybko tutaj się uporać z nim. A bierzemy pompę, bierzemy pompę. Więc bierzmy szybko inną. O nie! O nie, mamy szesnaste miejsce. Mamy, mieliśmy tylko trzy, niestety ten, ale widzowie, myślę, że naprawdę bardzo fajna gierka. Tutaj bo właśnie macie serwer, na jakim grałem. Zostawcie po prostu lajka i subskrypcję, a my się widzimy w następnym odcinku. Pa, pa!